Mówiąc o przenosinach Arkadiusza Milika do, do Juventusu, to tak naprawdę gdzieś ciężko też jednoznacznie stwierdzić, czy to jest realne, czy nierealne, bo, bo też już wiele i polskich, i włoskich gazet pisze o tym, że, że rozmowy są naprawdę zaawansowane, przy czym no, agent Milika donosi o tym, że renegocjują kontrakt i warunki jego przedłużenia w Napoli. Także też ciężko, ciężko powiedzieć. Myślę, że myślę, że jeśli chodzi o charakterystykę Milika jako zawodnika, to, to wpasowałby się do Juventusu naprawdę dobrze, bo też Juventus bazuje na głównie na no, dosyć szybkich, technicznych skrzydłowych, ale gdzieś tam zawsze, zawsze w ataku mieli zawodnika trochę bardziej, może nie fizycznego, bo Arkadiusz Milik też nie jest zawodnikiem fizycznym, ale takiego typowego napadziora typu Gonzalo Higuain, Mario Mandzukic, zawodnicy, którzy no niekoniecznie gdzieś, gdzieś byli cały czas w topie, a jednak, jednak w tym Juventusie sobie, sobie poradzili. Kwestia też, jak to wszystko trener Juventusu by widział, czy, czy Cristiano Ronaldo byłby skrzydłowym w tym układzie, czy Juventus grałby dwoma napastnikami, ale jeśli chodzi o mnie, to no chciałbym po prostu zobaczyć, zobaczyć Milika w Juventusie, zobaczyć, jak to wszystko będzie wyglądało. Myślę, że no rzadko się zdarza szansa zagrania w klubie z absolutnego topu, także zwłaszcza, że no Polacy też nie grają w nich zbyt często, to akurat Wojtek Szczęsny gra w Juventusie, no ale myślę, że no ja osobiście byłbym fanem tego transferu.